Cześć, witajcie na najnowszym filmie. Dzisiaj katalog monet 1 zł okresu PRL od 1949 do 1990. Podaje nakłady oraz uśrednione ceny dla każdego z trzech stanów monet zachowania. Ceny uśrednione, pamiętajcie o tym, że istnieją również międzystany, dlatego tutaj macie ceny tylko takie, żeby sobie przybliżyć, w jakich cenach może znajdować się dana moneta na danym poziomie zachowania. Zapraszam również na poprzednie katalogi, znajdziecie je w opisie, tam jest moneta 5 i 2 zł. Kontakt do mnie również znajdziecie w opisie. Zaczynamy. Pierwsza moneta z tego roku to 49 rok. Macie tutaj podany rok, nakład oraz ceny dla poszczególnych stanów zachowania po 5 roczników na jednej stronie. A więc 49 rok były dwie monety, aluminiowa i miedzioniklowa. Ta miedzioniklowa 7 gram, aluminiowe wszystkie 2,12 grama. No i tutaj już macie ceny. Ja tylko tutaj zaznaczę na tej karcie najbardziej pożądany rocznik 57 w stanie idealnym. Jest on najdroższy dla tej monety. Później już cena spada. No i te wycieruski, które posiadacie w słoikach, większość to są gorsze niż trzecie stany, więc ceny złomu raczej niż trzeci stan. No ale jak ktoś ma w dobrym stanie 57 rok, to na pewno może liczyć na większą kwotę. Oczywiście 65, 66 również bardzo fajne ceny. Druga karta, no to rocznik tutaj dominuje 67, 68, tylko milion sztuk nakładu. No i oczywiście w pierwszych stanach około 1000 zł. Tak jak powiedziałem, różnego rodzaju międzystany występują. No oraz oczywiście bicie prawie że stemplem lustrzanym, tak czasami wychodzi moneta proof like i wtedy ceny są dużo większe. Nie ma tutaj uwzględnionych oczywiście gradingów w tym katalogu, dlatego tutaj 6, 7, 6, 8 jak ktoś ma, no to minimum 50 zł, jeżeli ma w stanie takim trzecim, dość już zniszczonym. 69, 3 miliony sztuk nakładu, też bardzo ciekawy rocznik, 70, 71, bardzo ciekawe roczniki. Trzecia karta tutaj 72 rocznik, jeszcze należy do tych rzadszych. Cenie 100 zł około za menniczą sztukę. No i później idą te nakłady w coraz wyższych cyfrach, 15 milionów, 42 i ceny oczywiście, jeżeli nakład rośnie, to ceny spadają.
Później jeszcze w 75 rok, tu zauważcie, są dwa bez znaku mennicy i ze znakiem mennicy. Oczywiście ten bez znaku jest ciut mniejszy nakład, no ale ceny podobne. Słuchajcie, brak znaku mennicy nie podnosi wartości monety. Tłumaczyłem to już na wcześniejszym filmie. Również znajdziecie go w opisie, więc jeżeli ktoś jeszcze nie wie, o co chodzi, to zapraszam do króciutkiego 3-minutowego filmu. I czwarta karta, tutaj 76 bez znaku mennicy, 22 miliony sztuk. No i później rosną, rosną te nakłady. Słuchajcie, do 80 roku na tej karcie tu już nie ma za bardzo nic ciekawego. Piąta karta, tutaj jest ciekawy rocznik 81, oczywiście dość niski nakład, więc tutaj jeżeli ktoś ma, no to zachować. No i 82 występuje wąska i szeroka dwójka. Ta wąska jest bardziej pożądana, macie tutaj cenę 100 zł, 50 i 10. Bywają wyższe ceny oczywiście określone są tutaj tylko przykładowo ceny. Wąska i szeroka, już się Wam pokażę, jak to wygląda i o co chodzi. No i później szósta karta, to już są mega nakłady. No i bardzo dużo zachowało się, bo ta złotówka coraz mniej była, oczywiście coraz mniejszą wartość stanowiła. No i później tych rulonów, jak sobie sprawdzicie, wpiszecie rulon menniczy 1 zł 8, 6, 8, 7, 8, 8, 9, 90, to za 100 zł kupicie 50 zł w rulon menniczy, czyli praktycznie tam większość jest w stanach menniczych, dlatego ceny są praktycznie żadne, dość dużo zachowało się w idealnym stanie, więc tutaj nie dziwcie się, że ja tutaj już podaję jako złom drugi stan. Tylko pierwsze stany w tym roczniku się liczą. Mam nadzieję, że pomogłem osobom, które dopiero zaczynają się uczyć numizmatyki. Przede wszystkim polecam Wam zakupić sobie pierwsze katalogi monet, żebyście mieli w ogóle wiedzieli, o co chodzi. Póki co ja Wam dziękuję za uwagę, wyceniam monety i banknoty, inne rzeczy. Kontakt w opisie do mnie, najszybciej odpisuję na Instagramie, na e-mail dość długo trzeba oczekiwać. Dziękuję, trzymajcie się i do następnego. Hej!